Żeby czytać w ludziach jak w otwartej księdze, zawsze stawiać na swoim albo po prostu ułatwić sobie nieco w życiu, nie musicie mieć żadnych supermocy. Wystarczy, że dowiecie się tego i owego, jak pracuje umysł. Jeśli chcecie wykorzystać psychologię na swoją korzyść, dobrze trafiliście. Kiedy ktoś próbuje wami manipulować, utkwijcie wzrok w jego czoło tuż nad linią oczu. Unikniecie w ten sposób jego wpływu. Jeśli podczas rozmowy z wami zamyka oczy na trochę dłużej niż zwykle, oznacza to, że jest już zmęczony rozmową i chce, żebyście sobie poszli. Kiedy ktoś opiera podbródek na dłoni, jest to idealny moment na komplement. Tym gestem zwraca uwagę na swoją twarz. Używajcie swojej niedominującej ręki podczas codziennych czynności, np. mycia zębów lub jedzenia, żeby pobudzić aktywność mózgu. Umieszczanie obrazów przedstawiających oczy w miejscach publicznych sprawia, że ludzie są bardziej skłonni przestrzegać zasad i przepisów. Jeśli chcecie szybciej przypomnieć sobie daną informację, zaciśnijcie pięść na 90 sekund. Jeśli widzicie, że ktoś pociera swój podbródek, przestańcie mówić. Rozmówca pogrążył się w myślach i próbuje podjąć decyzję, więc niespecjalnie zwraca uwagę na wasze słowa. Kiedy siedzicie z kimś przy stole i ta osoba pochyla się do przodu, to znak, że was lubi albo jest bardzo zainteresowana tym, co mówicie. Odchylenie się przeciwnie. Kiedy chcecie uzyskać pozytywną odpowiedź, zadając pytanie, potakujcie lekko głową. Jeśli chcecie, żeby nieprzyjemna rozmowa szybciej się skończyła, spójrzcie przeciwnikowi w jedno oko, potem w drugie, a na koniec na czoło. Jeśli macie wrażenie, że rozmowa zmieni się zaraz w kłótnię, zacznijcie coś jeść. To rozładuje atmosferę, ponieważ mózg kojarzy jedzenie ze stabilnością i spokojem. Jeśli nie możecie się pozbyć piosenki z głowy, zacznijcie rozwiązywać sudoku. Kiedy poznajecie kogoś nowego, poświęćcie chwilę, żeby zapamiętać kolor jego oczu. To najbardziej optymalny czas, przez jaki należy utrzymywać kontakt wzrokowy. Żeby zaimponować osobie, z którą zaczynacie się spotykać, na pierwszą randkę wybierzcie jakąś ekscytującą aktywność, która zapewni wam obojgu przypływ adrenaliny. Jeśli osoba, która siedzi obok was, nerwowo dotyka kolan, to znaczy, że prawdopodobnie chce zakończyć rozmowę. Kiedy jesteście w tłumie, skupcie wzrok na miejscu, do którego idziecie, a ludzie będą starali się zejść wam z drogi. Shakira zaśpiewała, że biodra nie kłamią. Najwyraźniej tak samo jest ze stopami. Jeśli czyjeś czubki butów są skierowane w waszą stronę, to znaczy, że ta osoba prawdopodobnie was lubi. No to bioderka w ruch! Żartuję. Jeśli organizujecie spotkanie, ustalcie je na nietypową godzinę, na przykład 15:17. Wtedy nikt raczej się nie spóźni.
Jeśli dużo pracujecie przy komputerze, zapach cytryn może pomóc wam lepiej się skoncentrować. Trzymajcie na biurku cytrynowy olejek zapachowy albo odświeżacz powietrza. Żeby pokazać komuś, że dobry z was słuchacz, parafrazujcie jego wypowiedź. Tylko nie róbcie tego bez przerwy. Żeby uporać się z jetlagiem po długim locie, od razu po wejściu do samolotu ustawcie zegarek na strefę czasową miejsca, do którego lecicie. Jeśli chcecie zdobyć czyjeś zaufanie, powtarzajcie jego gesty, postawę lub mimikę. Kiedy ludzie są w grupce i się śmieją, zwykle obracają się w kierunku osoby, którą lubią najbardziej. Starajcie się być albo pierwszym, albo ostatnim kandydatem na rozmowie o pracę. Będzie łatwiej was zapamiętać. Jeśli czujecie się zestresowani albo nerwowi, zacznijcie coś żuć. Ta czynność wyśle sygnał do mózgu, że spokojnie można się odprężyć. Bazgrolenie pomaga w lepszym zapamiętywaniu usłyszanych informacji. Jeśli chcecie, żeby znajomy poniósł za was jakieś rzeczy, po prostu wręczcie mu je, mówiąc jednocześnie o czym, co go bardzo interesuje. Jeśli macie wrażenie, że ktoś was obserwuje, ziewnijcie, podglądacz pewnie też to zrobi. Jeśli chcecie, żeby ktoś uznał was za godnych zaufania, podzielcie się z nim jakimś małym sekretem i nie zabierajcie mu portfela. Żeby skutecznie się czegoś nauczyć albo posiąść jakąś umiejętność, wyjaśnijcie temat drugiej osobie. Udekorujcie miejsce pracy czerwonymi i niebieskimi przedmiotami. Czerwień pomoże wam się skupić, a niebieski pobudzi waszą wyobraźnię. Żeby wywrzeć pozytywne wrażenie na nowo poznanej osobie, upewnijcie się, że macie ciepłe dłonie, zanim podacie rękę na powitanie. Kiedy ktoś kołysze się w przód i tył, spięt na palce, to znak, że czuje się nerwowo lub niepewnie. Jeśli ktoś podaje wam rękę, a wolną dłonią łapie was za nadgarstek, to znak, że chce, żebyście mu zaufali. Zadawajcie rozmówcy dużo pytań dotyczących jego osoby, a wyjdziecie na bardziej sympatycznego. Wszyscy lubią mówić o swoim życiu. Jeśli podczas powitania ktoś przypadkiem dotknie waszego łokcia lub przedramienia, prawdopodobnie jest samotny i szuka kontaktu z innymi. Podczas rozmowy unikajcie zaciskania ust, jeśli nie chcecie sprawić wrażenia, że coś ukrywacie. Żeby było wam łatwiej skupić się na pracy, przed jej rozpoczęciem przypomnijcie sobie na głos, co macie zrobić. Kiedy ktoś siada na obróconym krześle z nogami po dwóch stronach, chce wam pokazać, kto tu rządzi. Jeśli ktoś buja butem, wskazuje na to, że chce przyciągnąć waszą uwagę. Kiedy wasz rozmówca zdejmuje z ubrań włos, którego tam nie ma, to znaczy, że nie zgadza się z waszą opinią, ale nie chce tego przyznać. Przygotowując się do prezentacji, zastanówcie się, jakich gestów użyć, żeby utrzymać uwagę słuchaczy.
Kiedy ćwiczycie przemowę, nagrajcie to. Podczas oglądania zauważycie szczegóły, o których normalnie nie zdajecie sobie sprawy. Na przykład, że wiercicie się nerwowo albo garbicie się. Jeśli następnego dnia musicie dokończyć coś ważnego w pracy, zastanówcie się nad tym przed pójściem spać. Podczas snu mózg znajdzie sposób, żeby się z tym uporać. Trzymajcie dłonie otwarte w czasie przemówienia, żeby pokazać innym, że jesteście szczerzy. Podczas zebrania nie trzymajcie rąk w kieszeniach. Rozmówca może pomyśleć, że coś ukrywacie. Trzymanie przedmiotów, takich jak kubek z kawą, blisko twarzy, informuje, że jesteście niepewni i skrępowani. Podczas rozmowy starajcie się unikać patrzenia na zegarek. Kiedy to robisz, inni sądzą, że marnują twój czas. Zabawa włosami zdradza nie tylko wasze zdenerwowanie, ale też dekoncentruje waszego rozmówcę. Jeśli macie wyrzuty sumienia z jakiegoś powodu, umyjcie ręce albo weźcie prysznic. To pomoże wam pozbyć się tego nieprzyjemnego uczucia. Jeśli chcecie być postrzegani jak ktoś, kto kontroluje sytuację, złączcie ze sobą opuszki palców, ale dłonie trzymajcie z dala od siebie. Kiedy kłócicie się, nie pociągajcie się za ucho. W przeciwnym razie przeciwnik zorientuje się, że nie jesteście przekonani do swoich racji. Kiedy stoicie z rękami założonymi za siebie, wzbudzacie niepokój u ludzi wokół was. Jeśli ktoś, kto wysłucha waszych pomysłów, dotyka grzbietu nosa, poszukajcie lepszych argumentów. Ten gest oznacza, że osoba nabrała wątpliwości. Jeśli chcecie uniknąć kłótni, rozmawiajcie siedząc obok, zamiast naprzeciwko rozmówcy. Kiedy ktoś próbuje was przekrzyczeć, nie podnoście głosu i cały czas mówcie tym samym tonem. Rozmówca prawdopodobnie poczuje się niezręcznie i się wycofa. Dajcie komuś trzy opcje, z których ostatnią będzie ta preferowana przez was. Ludzie mają skłonność wybierać ostatnią opcję, ponieważ najlepiej ją pamiętają. Jeśli chcecie, żeby ktoś poczuł się nieswojo z powodu swojego nietaktownego komentarza, spójrzcie na środek jego czoła. Albo po prostu spluńcie. <laughs> Żartuję. Jeśli wasz rozmówca stoi z rękoma założonymi przed sobą, prawdopodobnie czuje się niepewnie. Przygryzanie końcówki ołówka lub okularów to podświadoma próba uspokojenia się. Kiedy ktoś zakrywa usta palcami, dłonią albo pięścią, to jasny sygnał, że nie zdradza wszystkiego, o czym myśli. Dziękowanie nawet za najmniejsze przysługi zwiększa szanse na to, że ktoś chętnie pomoże wam przy kolejnej okazji. Kiedy ktoś stuka palcami o blat lub książkę, komunikuje, że robi się niecierpliwy albo znużony. Jak najszybciej domknij rozmowę.
Jeśli ktoś pociera kark, prawdopodobnie ma pewne wątpliwości na temat tego, co słyszy, albo co do własnej opinii. Kiedy ktoś jest sfrustrowany albo czuje się pod presją, będzie ciągnął się za kołnierzyk. Kiedy osoba opiera głowę na obu dłoniach, to znak, że jest znudzona, ale jeśli jej ręka tylko delikatnie opiera się na policzku, to sygnał, że jest szczerze zainteresowana. Ludzie często zakładają obie ręce za głowę, kiedy wydaje im się, że wiedzą lepiej niż inni. Ręce na biodrach mówią: jestem gotowy na wszystko. Jeśli nie macie ochoty na jakieś ważne zadanie, ustawcie minutnik i wykonujcie tę czynność przez 5 minut. Kiedy skończy się czas, prawdopodobnie będziecie chcieli dokończyć. Jeśli czujecie się zestresowani lub nerwowi, zróbcie listę wszystkich swoich negatywnych myśli. Pomoże się to wam uspokoić. Jeśli trudno wam podjąć decyzję, zmniejszcie listę opcji do wyboru. Jeśli macie jakieś obawy przed pracą nad nowym projektem, zacznijcie od czegoś prostego, a dalej to już jakoś pójdzie. Podczas treningu słuchajcie muzyki, dzięki temu zwiększycie swoją wytrzymałość. Hej, dajcie znać w komentarzach, czy moje wskazówki zadziałały. Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, polubcie ten filmik i podzielcie się nim ze znajomymi. Tutaj macie propozycje następnych, które też wam się spodobają. Klikajcie i oglądajcie. Pozostańcie po jasnej stronie życia.